Aplikacja WEBPACS przeznaczona jest do zaawansowanej obsługi archiwów i baz badań typu PACS. Do przenoszenia badań służą dwie funkcje: prześlij i wyeksportuj badanie. Funkcja prześlij umożliwia przesyłanie badań pomiędzy dwoma serwerami. Wymaga więc poprawnego skonfigurowania zarówno serwera źródłowego, jak i serwera docelowego. Funkcja wyeksportuj badanie nie wymaga specjalnych ustawień konfiguracyjnych. Transferuje ona badanie na dowolne urządzenie lub folder komputera lokalnego, przesyłając je w formie spakowanej do formatu zip dla skrócenia czasu transferu. Badanie może być wyeksportowane w zależności od celu eksportu, jako obrazy w formatach graficznych JPG lub BMP, jako pełne badanie w formacie DICOM lub jako anonimizowane kompletne badanie także w formacie DICOM. Otwieram dowolną przeglądarkę internetową, a w jej oknie wywołuję aplikację WEBPACS. Adres do otworzenia aplikacji jest indywidualnie określony dla każdej placówki medycznej. W wyniku prawidłowego wywołania w okienku roboczym przeglądarki internetowej pokazuje się strona logowania, a po pomyślnym zalogowaniu domyślnie ukazuje się okno listy badań serwera o treści zgodnej z aktualnymi ustawieniami filtrów. Filtr może się okazać pomocny także przy wyszukiwaniu badania przeznaczonego do eksportu. W przykładzie demonstracyjnym filtr jest ustawiony na prezentację badań z dnia bieżącego. Zmieniam ustawienie z dzisiaj na ustawienie dowolny. W tym ustawieniu przycisk Szukaj powoduje prezentację listy wszystkich badań zgromadzonych na serwerze. Wskazuję myszką wybrane do eksportu badanie i naciskam przycisk Wyeksportuj badanie.
W okienku tej funkcji wybieram typ eksportu plik DICOM. Tylko ten typ eksportu pozwala na przesłanie całego, kompletnego badania. Aplikacja pokazuje kolejne okno dialogowe Eksportuj plik badania, w którym podana jest nazwa pliku zbudowana z nazwiska pacjenta i identyfikatora. Zatwierdzenie poprzez naciśnięcie przycisku Wykonaj uruchamia procedurę eksportu. Badanie pakowane jest do formatu ZIP zgodnie z wcześniejszym wyborem. W zależności od długości badania może to potrwać od kilku sekund do kilkunastu minut. Na zakończenie procedury wyświetlany jest komunikat Zakończono obsługę żądania i kolejne okno dialogowe pozwala na decyzję otworzenie domyślne lub zapisanie spakowanego pliku na twardym dysku komputera. Jeśli zapiszemy spakowany plik, znajdzie się na folderze Pobrane. Decyduję się na użycie domyślnej opcji Otworzenie badania przy pomocy eksploratora Windows. System operacyjny otwiera okno wyodrębniania spakowanych plików, w którym można wskazać pliki do rozpakowania. Wybieram ikonę Wyodrębnij wszystkie. Otwiera się kolejne okno pokazujące domyślny folder docelowy i możliwość zapisu przyciskiem Wyodrębnij. Jest to też moment, w którym można zmienić urządzenie do zapisu na dowolny obiekt docelowy przyciskiem Przeglądaj. Przed uruchomieniem poszukiwania innego obiektu docelowego proponuję zapamiętać w buforze poleceniem Ctrl+C widoczną w okienku nazwę foldera, gdyż zawiera ono nazwisko pacjenta, którego dotyczy transferowane badanie. Naciskam przycisk Przeglądaj i poszukuję foldera docelowego na przenośnej pamięci zewnętrznej. Wskazuję pamięć zewnętrzną i w zależności od potrzeby tworzę na nim folder, wybierając funkcję Nowy folder.
Poleceniem Ctrl+V nadaję nazwę temu folderowi. W ten sposób zostanie utworzony folder z nazwą informującą o pacjencie, którego dotyczą zapisywane dane. Użycie przycisku Wybierz folder otwiera kolejne okienko. W okienku tym można sprawdzić, czy folder docelowy został zmieniony w sposób właściwy. Jeśli tak, to przycisk Wyodrębnij spowoduje zapisanie danych na wskazanym folderze. Widoczny przez chwilę na ekranie pasek progresu obrazuje proces rozpakowywania. Kolejne okienko systemu Windows pokazuje listę zapisanych plików. Można ją w łatwy sposób porównać z listą plików przeznaczonych do przesyłania. W ten sposób sprawdzam skuteczność wykonania procedury.